O niezwykłych podróżach, pokonywaniu własnych słabości i przeciwności losu, a także o spełnianiu marzeń. Wyjątkowe spotkanie w dębickiej bibliotece. Mieszkańcy mieli okazję wysłuchać ciekawych opowieści oraz porozmawiać z Janem Melą, podróżnikiem i społecznikiem, najmłodszym w historii zdobywcą dwóch biegunów w jednym roku.
Zawsze jest tak w każdej materii życia, że najtrudniejszy jest ten pierwszy krok, a później jest już dużo łatwiej. No, podstawą jest to, żeby podjąć jakieś decyzje i nie chodzi o to, żeby każdy człowiek musiał, nie wiem, włazić na fizyczne, geograficzne bieguny Kilimandżara, Everesty czy inne góry, czy też biegać maratony, ale żeby wyznaczać sobie nawet takie mniejsze cele. Zawsze, tego mnie uczył też Marek Kamiński, warto jest podchodzić do życia z taką metodą małych kroków. Nie stwierdzać od razu, dobra, to dzisiaj wstaję z kanapy, jak to się mówi, a jutro będę na Everestie, tylko powolutku te szczyty różne sobie wyznaczać, uczyć się różnych rzeczy i przede wszystkim mieć oczy i uszy szeroko otwarte na ludzi dookoła nas, bo mi niczego nie udało się osiągnąć samemu. To zawsze jest praca zespołowa, a taki zespół gdzieś trzeba wokół siebie odnaleźć, więc warto właśnie tych ludzi zauważać.
Spotkanie autorskie z Janem Melą zorganizowano w ramach cyklu Wędrówki po świecie z Dębicką Biblioteką, dofinansowanego ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Dzisiaj w ramach Wędrówek po świecie z Dębicką Biblioteką witamy pana Jana Melę, który przyjechał do nas na spotkanie autorskie. Bardzo się cieszę, że mogliśmy w ramach naszego projektu takich właśnie podróżników do Dębicy zaprosić. Jak widać, Jan Mela cieszy się dużym powodzeniem i ma wśród młodych naszych dębiczan swoich fanów, którzy dzisiaj właśnie przyszli spotkać się, zabrać autograf, ale myślę, że i też wymienić kilka zdań.
Ja najbardziej chciałbym, życzyłbym sobie, pragnąłbym tego, żeby z takich spotkań jak to tutaj w Dębicy, chociaż jedna, dwie, trzy duszyczki wyszły z takim przekonaniem, że mimo przeróżnych trudów, które nas spotykają i każdego indywidualnie, historie życiowe, ale też jakby wszystkiego tego, co się globalnie dzieje, te trudne rzeczy, bardzo niedaleko stąd przecież, żebyśmy mimo tego starali się zauważyć dobro i szukać takiej sprawczości w sobie, czegoś, co my możemy zrobić dla drugiego człowieka. Bo jeżeli tak się zastanowić nad tym, jak świat teraz wygląda, to można stwierdzić, o matko, właściwie to wszystko stoi na głowie i nie ma sensu, a myślę, że nawet z najtrudniejszych sytuacji można coś dobrego wyciągać i to staram się robić. No. Kiedyś powiedziano, że dzisiejszy świat potrzebuje dużo bardziej świadków niż nauczycieli, więc ja staram się po prostu takim swoimi doświadczeniami nie narzucać żadnego, nie wiem, trybu życia, że powinniście to, a tego nie powinniście, tylko podzielić się właśnie paroma doświadczeniami tego, dzięki komu i dzięki czemu udało mi się przez różne trudności przejść. Mam nadzieję, że to może dla kogoś coś znaczyć.
Kolejne spotkanie w środę 28 czerwca. Gościem Dębickiej Biblioteki będzie Tomasz Michniewicz. Start o godzinie 17.